Hej, siemanko, witam w mojej kuchni, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić przepyszne tosty z jajkiem, także zapraszam do oglądania. A więc do tostów będzie Wam oczywiście potrzebne dwa jajka od babci z kurnika, po trzy plasterki salami, po plasterku sera, oczywiście cebula, dwa plasterki pomidora i za chwilę jeszcze ogórka sobie dokroję. No i oczywiście tosty i przyprawy. Także najpierw sobie rozgrzejemy patelnię. O, patelnia się rozgrzewa. Oczywiście będziemy sobie smażyć na maśle, nie na mleku. Na maśle będzie lepsze. Sobie tak rozprowadzamy w całej patelni. Ok. I sobie teraz wbijamy jajka. Dobra, moi drodzy, jajka wbite, a więc sobie tak formujemy tak, żeby były jak najmniejsza objętość. O, więc za chwilę sobie je przewrócimy, tylko jeszcze cebulki dodamy. Ok, dodaliśmy już do naszych jajek cebuli. Widzimy tutaj naprawdę dużo cebuli. Będzie to dobre. Doprawiliśmy koperkiem, pieprzem, czosnkiem i teraz przewracamy. Więc przewracamy widelcem. O, tak, cebulkę sobie nakładamy na jajko, tutaj tak samo. Widzicie? O, widzicie? Pięknie. I cebulkę nakładamy na nasze jajka. Czekamy dwie minuty i wyjmujemy. I po wyjęciu nasze jajka prezentują się tak. Są usmażone na medium, to znaczy, że jeszcze tutaj żółtko, jak widzimy, wypływa. Jak będziecie gryźć tosty, to będzie wypływać to żółtko tak fajnie. No i dobra, teraz czas na tosty. Dobra, moi drodzy, a więc do naszych tostów sobie wsadzamy na początek tylko salami i ser. O, trzy plasterki salami i oczywiście ser sobie przykrywamy i drugi tościk tak samo i dopiero do mikrofali. Dobra, moi drodzy, nasze tosty włożone do tostera i na minutkę. Niech się przypiecze, niech się rozpuści ten ser. Będzie to fajnie wyglądało. Dobra, nasze tosty z tostera już wyjęte. Jak widzimy, ser się troszeczkę rozpuścił. Ten tost yy, taki chrupki teraz jest. No i co, nakładamy sobie teraz yy, jajka. O, proszę bardzo. Do tego pomidora i ogórka. Najpierw pomidora. O, tak się prezentuje. Teraz ogóreczka.
Proszę. I na sam koniec smarujemy tutaj y, od środkowej strony majonezem. O, tak posmarowany tost majonezem teraz będzie jeszcze bardziej soczysty. No i nakładamy. O, proszę bardzo, jak się prezentuje nasz tost. Ugniatamy. No i tost gotowy. Tak się prezentuje. To był mój przepis. No ale jeszcze spróbujmy go sobie.
Więc dobrze, spróbujmy sobie jeszcze nas, naszego tosta. Mm, mm. Super chrupki. No, czuć cebulkę. Czuć tego pomidora, majonez. Mm, mm. Salami. Wypływa ten, to żółtko wypływa z jajek. Mm. Petarda. dziewięć na dziesięć. O, zarąbisty. Możecie napisać w komentarzach, <clears throat> czy em, z czym najbardziej lubicie tosty, jakie wam najbardziej smakują. No i czy skorzystacie z mojego przepisu. Także jak się odcinek podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu trzymajcie się. Hej!